Jak tam chłopy? Wstaliście już? Witam serdecznie na tonażu dziennym. Dziś mamy środa. <clears throat> A jak dzień środa, <laughs> dzień środa, a jak dzień środa, to idziemy zjeść loda. Zjeść loda idziemy do Biedronki, bądź gdziekolwiek idziemy sobie kupić loda jako deser. A co tam? A co wy myśleliście? Z jakiego loda? A nie tędy droga. To nie godzina dwudziesta druga na takie rozmowy. <laughs> Dobra, lecimy dzisiaj z bicepsem. Dzisiaj środa, biceps. Biceps zrobię. To jest czwarta ćwicze, czwarte ćwicz, przepraszam. Czwarta seria. Ostatnia. Ach. Bo postanowiłem, że zrobię sobie więcej ćwiczeń, a zamiast pięciu serii roboczych to sobie zrobię po cztery, ale za to sobie więcej ćwiczonek zrobię. O. Osiem razy. I tak właśnie sobie dzisiaj pomyślałem, że takiego planu, co, co sami widzicie, że ja ciągle coś zmieniam, nie? Jak nie F B W, to wracam do splita, potem znów jakieś zmiany i znów jakieś zmiany z ćwiczeniami, z ilością. Bo wiecie co, ja już ćwiczę tyle lat, że ja po prostu ćwiczę to, to co czuję. Tak jak czuję to, co... I po prostu kombinuję cały czas. Jak to mówią, kombinuję jak koń pod górkę. Dobra, lecimy z drugim ćwiczonkiem. dwanaście.
Dobra, teraz zrobię sobie uginanie sztangi ramion, uginanie ramion ze sztangą, zginanie ramion ze sztangą. <laughs> Stojąc. To było leżąc. Teraz będzie seria wstępna stojąc. Tu było uginanie ramienia jednorącz w, w oparciu, w oparciu łokcia w oparciu o kolano. Zginanie ramiona. Już staram się tak, kurwa, mówić, żeby, żeby zrozumieli. Bo tu zaraz będą się znów wczepiać. Co to za nazywnictwo, co to za słownictwo. Jest taki jeden typ, który musi mieć rozpisane, kurwa, na czynniki pierwsze, bo, bo nie, nie zrozumie. Za chuja nie zrozumie, o co chodzi. Będzie palił głupa, kurwa, że, że nie rozumie i musi być tak jak w encyklopedii. <laughs> To teraz robię tak o. Dwa ćwiczenia zrobiłem. Zginanie ramion ze sztangą leżąc. I tutaj jednorącz w podporze o kolano. Łokcia. To były dwa ćwiczenia po cztery serie. Teraz robię serię ćwiczenie trzecie. Uginanie ramion ze sztangą łamaną stojąc. Zginanie. Uginanie, zginanie. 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 Bo ugina się metal pod, pod wpływem cięż-, pod wpływem tonażu staliwa. Dobra. piętnaście ruchów. Nie wiem, czy tu będę zwiększał. Może dzisiaj sobie postawię na taki trening. W sumie w, w, w leżąc robiłem do ośmiu ruchów. <coughs> Więc to może się postawię na taki trening z większą ilością powtórzeń na tak zwaną pompę.
I lecimy. Te ćwiczenia będą łączone i przechodzimy od razu na młotkowy. Pa, pa. dwanaście razy. No i tak lecimy cztery serie. Cztery serie na sztandze, cztery serie na hantlach. Yy, wers- wersji połączonej. Tak zwanej, można powiedzieć, super serii. Nie, super, super seria to mi się wydaje, że to jest tak ze trzy ćwiczenia pod rząd, jak się jedzie. No. No to jest tak zwana seria łączona. No i tak sobie zrobię z, z te ćwiczonka i jeszcze z pięć ćwiczeń sobie zrobię na, na binka dzisiaj. I, to, i w międzyczasie robię brzuch. Dobra, lecę dalej. Dobra, chłopy, lecę. Ostatnie ćwiczenie na biceps to będzie piąte. Piąte ćwiczenie na biceps. Yy, zrobiłem tak. Pięć ćwiczeń. Pięć, tak się zastanawiam, czy jeszcze sobie nie zrobić dzisiaj drążka. Dawno drążka nie robiłem. Ale po bicepsie drążek to nie jest dobry pomysł <laughs> trochę, bo już jest biceps zmęczony. Ale zobaczymy. <coughs> Dobra, lecę. Czwartą serię. Pa, pa, pa. Pięć ćwiczeń na biceps w zupełności wystarczy. Pytacie, pewnie się zastanawiacie, co to za ślad. No miałem bańki. Bańki miałem postawione na tym barku, bo coś mnie... Miałem, czułem, że mam ponaciągany. Wczoraj sobie postawiłem bańki, czy żona mi postawiła, pokazałem jej gdzie mi postawiła, a dzisiaj sobie będę stawiał bańki na kręgosłupie lędźwiowym, bo też coś czuję, że mam ponaciągany, ponaciągane te mięśnie, a bańki są dobre.
No i to chyba było na tyle. Zobaczę, może jeszcze dogram zaraz drążek, jak robię. Ale pierwsze zrobię serię wstępną, zobaczę, czy ogólnie jest sens robić, bo zrobiłem, mówię, pięć, pięć ćwiczeń na biceps i nie wiem, czy, czy, czy ogólnie jest sens. Zobaczymy po... Jeżeli zrobię osiem ruchów, takich w miarę, to jeszcze dogram. Yy, dogram ten drążek. Yy, a może, a może dam sobie jednak spokój z tym drążkiem. Także to było na tyle. pięć ćwiczeń na biceps. W międzyczasie robię brzuch, ławkę rzymską, wznosy kolan. O, i oto cała filozofia. No i pamiętajcie, żeby się zawsze rozciągać, nie? Czyli złapać się kawałek jakiegoś rurki o dziesięć sekund z tej, nie dziesięć z tej, tylko ja tylko teraz pokazuję oczywiście, to nie było dziesięć sekund. I się rozciągać, nie? Kręgosłup, cyk, dwójki, rozciągamy się. Kark, lewa, prawa, lewa, prawa. Ja zauważyłem, że jak robię to ćwiczenie, to fajnie właśnie działa. A jak naciągam, rozciągam za mocno, to też nie za dobrze. Akurat karczycho to jest taki, taki newralgiczny punkt, bo tu y, przebiegają wszystkie, y, wszystkie, dużo takich ścięgien, które y, przyczepy do czaszki, jak one są ponaciągane, to może boleć głowa z tyłu. I to wcale wtedy nie oznacza, że jest ciśnienie. Ciśnienie mamy w normie, a głowa boli. Jeżeli, jeżeli ćwiczycie kark albo jakieś tam macie obciążenia związane z, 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 gdzieś z pracą karkiem, zapasy czy coś. <clears throat> Ja kilka razy już to miałem. Miałem za, zapalenie y, tych ścięgien właśnie poprzez zbytnie trenowanie właśnie karku. Dlatego teraz ćwiczę, ćwiczę z, z głową, żeby już nie, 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 nie dawać bodziec, ale nie, nie, nie przeciążać yy, zbytnio tych, tych ścięgien. Tylko mniejszy ciężar i pompa i lecimy. Dobra, ja już kończę. Także zapraszam wszystkich na skrzypas tube shop kropka p l. Działajcie, trenujcie, pokrzepiajcie się i żebyście mi byli. Pozdro.